Przyglądam się, kochani, waszym reakcjom. Część z was jest zaskoczona. Jak to? Ewangelia tutaj. Uniwersytet Warszawski. O co chodzi? Wiecie, co to potwierdza? Tylko to, jak bardzo jako ludzie zbłądziliśmy. Jak bardzo odsunęliśmy się od fundamentu życia, od fundamentu bezpieczeństwa, od fundamentu naszego istnienia. Przyjaciele, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku do dwa tysiące trzeciego roku dumnie maszerowałem tą bramą. Skończyłem z wyróżnieniem studia na Wydziale Prawa tutaj na tym uniwersytecie. I jak każdy młody człowiek, jak każdy student, wydawało mi się, że już jestem dorosły. Wydawało mi się, że już wiem wszystko. Wiem, o co w tym życiu chodzi. Wiem, jak je budować. Szedłem dalej z nurtem tego świata. Byłem współwłaścicielem dwustoosobowej kancelarii prawniczej. Ale coś wam powiem. Lata mijały. Fundament rozwodniony był ten sam. Nadal nie byłem człowiekiem w pełni zaakceptowanym. Nadal, bez względu na to, ile miałem kasy, a przed chwilą słyszeliście świadectwo mojej żony. Pieniędzy mieliśmy dużo, ale nadal nie dawało nam to poczucia bezpieczeństwa. Nadal była cały czas gonitwa króliczka. Przyjaciele, i ja postrzegałem siebie w ogóle jako intelektualistę. Ja byłem w stanie rozmawiać z większością osób, dyskutować na temat różnych prawideł socjologicznych, społecznych, ekonomicznych. Ale w moim zawodowym życiu było dwóch odważnych ludzi. Jeden prawnik, drugi dyrektor sprzedaży. Oni stanęli i powiedzieli: Michał, nie ma znaczenia, ile masz kasy. Nie ma znaczenia, jaką pozycję w życiu zbudowałeś, na ilu konferencjach występowałeś, jaką tam masz opinię wśród ludzi, to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że Jezus umarł za ciebie. I teraz, kiedy to słyszysz, jaką reakcję wzbudza to w twoim sercu? Te proste słowa, od dwóch tysięcy lat te same słowa, że ratunek jest w tym, co Jezus zrobił dla ciebie. Jaka jest twoja reakcja? Przyjaciele, ja wzrastałem w tym samym, co większość ludzi wzrasta. Ja byłem zaskoczony, to było niedorzeczne. W dwudziestym pierwszym wieku ja miałem swoją wizję swojej kariery. Ja wiedziałem, co ja chcę zbudować. Wiedziałem, że tak naprawdę jak będę miał dużo kasy, jeszcze więcej pracowników w kancelarii, to wtedy będzie okej. Ale ja szybko się przekonałem, że pie- w pieniądzu nie znalazłem szczęścia. W pieniądzu nie znalazłem bezpieczeństwa. I wiecie co? Postanowiłem to sprawdzić. Te banalne słowa Ewangelii. Postanowiłem sprawdzić, czy to jest możliwe.
Zastanawiałem się, czy w Boga wierzą tylko moherowe bebrety, czy jakieś gangusy, czy normalny człowiek, intelektualista, taki jak ja, który tak naprawdę uważał, że dzięki swojej ciężkiej pracy, swojemu, swojej determinacji, umysłowi, zdolnościom osiągnąłem cokolwiek w życiu. Czy ja mam, czy w ogóle ten Bóg, jeśli on w ogóle istnieje, czy jest jakikolwiek związek z moim, moim, e, z moim życiem? Nigdy nie miałem w ręku Biblii. Wydawało mi się, że to jest książka dla ludzi słabych. Nie dla ludzi, którzy osiągają sukces. Nie dla ludzi, którzy mają marzenia. Jakże wielkim byłem błędzie. Jakże bardzo się myliłem. I teraz chcę cię zapytać. Zbliża się sesja. Pewnie dużo czytacie, może słuchacie, nieważne. Kiedy ostatni, ostatni raz wziąłeś w swoje ręce, czy wzięłaś Nowy Testament? Kiedy ostatni raz? Kiedy ostatni raz w ogóle sprawdziłeś, czy Bóg pozostawił ci jakiekolwiek dziedzictwo? Przyjaciele, przesłanie Ewangelii jest cały czas to samo. Ewangelia jest ta sama od dwóch tysięcy lat. Czy to nam się podoba, czy nam się nie podoba? Czy budujemy swoje własne królestwa? Czy budujemy swoje własne systemy bezpieczeństwa? One są kruche, one runą, runą, bo one są budowane na piasku. Zobaczcie, jaka afera. W, w, w Gnieźnie lód spadł. Ludzie, co się dzieje, co się dzieje? Może trzeba gdzie indziej szukać. Gdzie indziej fundament budować. Przyjaciele, jedno z głównych poselstw, które Jezus dwa tysiące lat temu wygłosił. Przyszedł do niego taki religijny człowiek, bardzo poważany przez wszystkich, wiecie, miał swoje święcenia, miał swoje szaty, miał swoją pozycję. Ale przyszedł do Jezusa i zapytał go: mistrzu, o co chodzi, bo widzę, że czynisz wielkie rzeczy. A Jezus powiedział mu: Nikodemie, dopóki nie narodzisz się z mojego ducha, nigdy nie wejdziesz do mojego królestwa. Dopóki nie narodzisz się na nowo. A on mówi: jak? Mam sześćdziesiąt siedem lat, jestem mądrym człowiekiem. Stoisz przede mną i co? Co ty mi za bzdury mówisz? Co ty mi opowiadasz? A Jezus mówił: myślisz po ludzku. Myślisz po ludzku. Przyjaciele, ten system tego świata od początku nas tak kształtuje. Od początku spięte pośladki. Musisz to, musisz tamto. Ilu z was ma zakorzenione w sobie poczucie winy? Ile razy wiecie, że nie podołaliście oczekiwaniom rodziców?
nauczycieli, kogoś innego, kto był dla was ważny, że nie daliście rady. I cały czas system ten światowo-religijny wbija cię w potępienie, że musisz to, musisz tamto, a może ten Bóg kiedyś cię nie ukarze, ale pilnuj się. To jest herezja. Bóg taki nie jest. Dwa tysiące lat temu ukarał sam siebie. Ukarał sam siebie, aby nie karać ludzkości. Każdy człowiek ma prawo wyboru. Ta pani też, zobaczcie. Po co? Po to, bo On powiedział, że każdy człowiek musi usłyszeć Ewangelię. Dla wielu jest ona omiecinami, ale dla wielu jest ona jedynym ratunkiem w życiu, bo nie ma niczego bardziej prawdziwego. I nie, nieważne, ile masz pieniędzy w życiu. Nieważne, czy przychodzisz tutaj ze statusem studenta, profesora. Nieważne. Jeśli nie narodziłeś się na nowo, umrzesz i pójdziesz do piekła. Ale rozwiązanie jest za darmo. Nic nie musisz robić, nie musisz się starać, nie musisz się napinać. Chodzi o to, żebyś w swoim sercu uwierzył w największy akt miłości we wszechświecie. Że dwa tysiące lat temu Bóg, który widział, że gatunek ludzki upadł, że odsunął się od Niego, że jest mu daleki, że nie ma ani jednego sprawiedliwego i wszyscy zgrzeszyli, postanawia raz na zawsze zakończyć temat grzechu. Schodzi na ziemię, rodzi się jako normalny człowiek Jezus. Przeżywa to życie bez grzechu. Rozpoznaje to, że jest Mesjaszem. Idzie na krzyż z miłości do ciebie. On tam nie przegrał. On nie wisi dzisiaj na krzyżu.
Tylko was asekuruję, bo słyszałem, że opowiadałeś, że to, że tutaj się dzieje.
Ludzie, kiedy patrzą na Jezusa przybitego do krzyża, myślą, o, no starał się, chciał, może bardzo, ale mu nie wyszło. Przegrał, zabili go. Od zawsze karą za grzech była śmierć. Za twój i mój grzech ktoś musiał zapłacić. Jeśli wierzysz w zastępczą ofiarę Jezusa, to wierzysz w to, że automatycznie On wziął na siebie wszelką śmierć. Jesteś uwolniony od śmierci. Ludzie, którzy patrzą ze zdziwieniem na to, co tutaj robimy, większość z nich obchodzi święta wielkanocne Bożego Narodzenia. Przyjaciele, ale chrześcijaństwo zasadza się na zmartwychwstaniu Jezusa. Zasadza się na wierze w to, że Jezus umarł za twoje grzechy, a następnie zmartwychwstał. Jeśli w to nie wierzysz, że był martwy, a potem ożył, jeśli w to nie wierzysz, że zapłacił za ciebie, to na nic twoje chodzenie do kościoła, na nic twoje dobre uczynki, na nic twoja ludzka sprawiedliwość, bo On powiedział, że ludzka sprawiedliwość w Jego oczach nie ma żadnej wartości, że jest jak brudna, splugawiona szmata. Dzisiaj intelektualizm jest na tronie, moralność jest na tronie. Ludzie potrafią przejść przy Ewangelii, szydzić z niej, ale powiedzieć, ale dam bezdomnemu pięćdziesiąt złotych i myślą, że mają pokój z Bogiem.
Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał. W Chrystusie. Pamiętaj, nie przez uczynki, nie przez starania. Jeśli uwierzysz w Jego zastępczą ofiarę dzisiaj, jesteś niewinny. Nieważne, co nawywijałeś. Nieważne. A może po ludzku jesteś dobry, ale też Go potrzebujesz. Też Go potrzebujesz, bo On nie powiedział, że chodzi o dobro i zło. On powiedział, kładę przed tobą życie oraz śmierć. Błogosławieństwo oraz przekleństwo. Wybierz życie, abyś żył. Przyjaciele, na jakim fundamencie budujecie swoje życie? Co jest źródłem tego? Stan konta? Zajrzysz teraz do aplikacji. Jest bańka, jest okej. Lecę dalej. Student powie tak, mam dwie dychy, pociągnę dalej, dłużej. Będą fajne wakacje. Żona, dziewczyna, chłopak, dobra praca na wakacje, wysoka emerytura. W co inwestujesz? W co? I zadam ci jedno kluczowe pytanie. Gdzie spędzisz wieczność? Gdzie ją spędzisz? Ludzie myślą, że to zależy od Boga albo od przypadku. To zależy od ciebie. Dlaczego? Bo Bóg wszystko zrobił dla ciebie, co ci jest potrzebne do życia i do pobożności. Tu na ziemi i do tego, aby pójść do nieba. On wszystko już zrobił. Albo to przyjmujesz, albo nie. Ale nie jak jakąś karteczkę czy opłatek. Przyjmujesz to w swoim sercu. Zgadzasz się z tym, mówisz tak. Dziękuję Ci, Jezus. Dziękuję Ci, że pokonałeś śmierć w moim życiu. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci, że zmartwychwstałeś dla mnie. Dziękuję Ci, że pokonałeś diabła. Dziękuję Ci, że zapewniłeś mi życie wieczne. Dziękuję Ci, że mogę budować na tym kamieniu. To takie proste, takie proste. Jezus powiedział, w związku z tym, że świat w swojej mądrości odrzucił mnie, upodobało mi się zbawić świat przez głupie zwiastowanie. Dla wielu dziś to głupie zwiastowanie, to happening, ale dla ciebie to może być ratunek. To jest dla bogatych i dla biednych, dla dorosłych i dla młodych, dla wykształconych i niewykształconych, dla bandytów i dla porządnych. Każdy człowiek potrzebuje pojednać się z Bogiem. Przyjaciele, jak to zrobić? Możesz zrobić tak, jak zrobiłem ja dwanaście lat temu, kiedy w końcu istota Ewangelii przebiła się przez filtry mojego intelektualizmu. Wszedłem do łazienki mojego domu i powiedziałem tak: Jezus, ja wierzę, że to Ty. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy. Wierzę, że wziąłeś na siebie winę i karę, które były mi przypisane. Wierzę, że zmartwychwstałeś. Wierzę w to. Powiedziałem, przyjdź i mnie uratuj, bo nie chcę udawać. Bądź Panem mojego życia. Nie ja, już sam. Nie moje ręce, nie moja głowa. Co z tym zrobisz?
Co zrobisz z tym poselstwem? Bo teraz, kiedy je słyszysz, w swoim sercu podejmujesz decyzję. Czy Ewangelia ma dla ciebie wartość, czy jest niczym? Czy jest jak śmieć, jak paproch, jak pył, który leci na wietrze? Czy rzucisz się na nią w wierze? Powiesz tak, ja nie rozumiem, o czym on mówi, ale ja wiem, że życie bez ciebie, Jezus, nie ma wartości. Nie jestem religijny, ja też nie byłem, nie jestem religijna, ale wierzę, że Ty jesteś dawcą życia. Zapraszam Cię do mojego życia. Ty, który zmartwychwstałeś, panuj w moim życiu. To bardzo proste, przyjaciele. Mądrych rozważań wam życzymy. Amen.
Co będziesz mówić?
Nie, nie, Adam mówi, że nie będzie.
Adam? Nie, ja tylko ten. Powie coś? Zapomniałem nagrać.
Przyjaciele, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, nie jesteśmy religijnymi ludźmi. Nie przychodzimy tutaj, zresztą jest nas pełno w Warszawie, spotkacie nas w różnych miejscach. Jesteśmy ludźmi, którzy mają bardzo różne historie, ale wszyscy spotkaliśmy w którymś momencie życia osobiście Jezusa. Każdy z nas narodził się na nowo. Mamy różne historie, ale dzisiaj jedno źródło życia. Dzisiaj jesteśmy obywatelami nieba. Tak jak mówiła wcześniej moja żona, uzdrawiamy chorych, uwalniamy zniewolonych. Robimy to mocą imienia Jezus, bo takie jest dziedzictwo tych, którzy uwierzyli. To nie są baśnie, to jest życie. Jeśli potrzebujesz, sprawdź Boga, wystaw Go na próbę. Skonfrontuj, skonfrontuj. Tu w Warszawie spotykamy się regularnie, nazywamy się Kościół Mocy. Spotykamy się co niedziela na ulicy Dzierżoniowskiej jedenaście. W najbliższą niedzielę zapraszamy Was na pod kolumnę Zygmunta, na nabożeństwo, gdzie będziemy wielbić Boga, będziemy Go czcić, będziemy głosić Ewangelię i uwalniać zniewolonych i uzdrawiać chorych. Znajdziecie nas też, przyjaciele, w internecie, wszędzie. Jeśli potrzebujesz pomocy, dzwoń śmiało. To wszystko jest za darmo dla ciebie. Jezus za to zapłacił swoją krwią. Amen.